Polskie Radio Białystok.
Przed naszymi jednostkami O S P Jeziorko i O S P Nowy Cydzyn leży zadanie, żeby przetransportować krowy z tamtego brzegu tutaj na, na, do gospodarki. Przy pomocy naszego Sherpa amfibii oraz łodzi transportowej specjalnej, które podczepiamy, gdzie będziemy ładować, tak powiem, te krowy i przerzucać tutaj na ten brzeg.
Trudna akcja?
Zobaczymy, zobaczymy. Dla Sherpa nie ma, <laughs> nie ma trudnych zadań, ale każdy teren jest ciężki i trzeba do rozumu, do wszystkiego podchodzić z rozumem. Tak.
Bez Sherpa byłoby trudno?
No oczywiście, bo tam nie, żaden sprzęt, jak widać, to nie wjedzie po tej wodzie, nie, żaden traktor, także będziemy starać się pomóc.
Ciągnijcie, ciągnijcie.
Większej
Dobra,
Nie będą mnie zasłaniać, to ja zobaczę.
Czekaj, my musimy nam przyczepkę dopiero ściągnąć.
Dobra, wiem.